Dla klientów z Ukrainy i krajów europejskich nasza firma projektuje, produkuje i towarzyszy w eksploatacji maszyn do obróbki metali. Główne linie wyposażenia to 2D, 3D giętarki do tworników, giętarki do drutu 2D, 3D, giętarki do rur, zrobotyzowane manipulatory i oparte na nich rozwiązania, systemy przemieszczania, układania ładunków, kabiny lakiernicze itp. W tym krótkim filmie przedstawimy Państwu jedną z naszych maszyn. Giętarka CNC do pręta, zbrojenia, o przekroju od 8 do 14 mm produkcji ElectroTorg przeznaczona jest do pracy z falistym prętem zbrojeniowym z kręgów, jak również z prętem gładkim. Nadaje się do produkcji przemysłowych wyrobów metalowych oraz zszywek, zacisków, pierścieni stosowanych przy produkcji wyrobów żelbetowych, klatek zbrojeniowych. Maszyny tego typu służą do produkcji elementów płaskich o wymiarze do 1,2 metra, inne wymiary omówione są osobno. Dostarczany z zapasowym zestawem noży i matryc. Maszyna umożliwia pracę z zatoką z możliwością prostowania. Prostowanie prętów zbrojeniowych na maszynie pasywnej jest reprezentowane przez trzy oddzielne bloki z możliwością obrotu osiowego i mocowania. Oba rzędy rolek na każdym takim bloku są ruchome. Zainstalowano dodatkowy niezależny blok sterowania przeciągaczem, który zapobiega ślizganiu się zbrojenia w zespole podającym. Dodatkowo instalowane jest elektromechaniczne zabezpieczenie przed niestandardowymi i nieprawidłowymi trybami pracy i położeniami zespołów maszyn. Maszyna może być wyposażona w specjalne matryce do formowania łuków i okręgów, a także do nawijania dużych spiral poprzez wciśnięcie pręta, zbrojenia, w trzpienie. Dostępne z serwomotorami. Dobór przekładni wg specyfikacji technicznej klienta, do wyboru przekładnie ślimakowe, nowoczesne przekładnie produkcji niemieckiej, tureckiej i chińskiej, przekładnie wtórnego wykorzystania produkcji. Charakterystyka. Dokładność pozycjonowania do punktu 0,5 mm. Dokładność gięcia do 25 setnych stopnia. Całkowity pobór mocy 18 kW. Prędkość przeciągania z prostowaniem 40 metrów na minutę. Prędkość gięcia 360 stopni na sekundę. Urządzenie odwijające, uchwyt cewki, o wadze do 2,5 tony. Symulacja graficzna. Dodatkowa możliwość skomponowania G-kodu z symulowanej części. Uzwojenie pierścieniowe.
Opcje i możliwości giętarki do zbrojenia 8 do 14 mm, które mogą być dodatkowo dostarczone. Synchronizacja z innym sprzętem i oprogramowaniem. Zespół obcinania nici. Praca z plikami DXF. Pręt do wiercenia i frezowania węzłów. Zgrzewarka osłonowa. Spawanie wyrobów w obiegu zamkniętym. Montaż dodatkowej trzeciej osi gięcia. Masa maszyny 1300 kg. Gwarancja 1 rok.